Zakład Ubezpieczeń Społecznych zaprasza na Dni Ubezpieczonego do szczecińskiego oddziału ZUS. Specjalnie adresowane porady ekspertów, pomocne publikacje, szkolenie dla przedsiębiorców – to wszystko czeka na ubezpieczonych w placówce ZUS przy ulicy Matejki 22 do 10 października.
Jest to dosyć ważny tydzień, bo dostrzegamy potrzebę informacji, wiedzy, w szczególności ubezpieczonych, bo proszę pamiętać o tym, że osoby ubezpieczone, czyli po prostu pracownicy, z racji tego, że pracodawca za nich załatwia wszelkie sprawy, w szczególności związane z ZUS-em, siłą rzeczy są, mówiąc kolokwialnie, słabo zorientowani w sprawach ubezpieczeniowych, a jak wiemy, choćby z powodu wyboru między OFE a ZUS-em, co będzie się powtarzać co 4 lata, wiedza o ubezpieczeniach jest coraz bardziej potrzebna.
Brak wiedzy o swoich prawach i obowiązkach w tym zakresie często skutkuje zaniedbaniem, które szczególnie odkryte po latach może okazać się nie do naprawienia. Wielu ubezpieczonych nie zna zasad gromadzenia składek emerytalnych i na czym polega ich waloryzacja. Uprawnienia do przyszłych świadczeń zależą również od naszej wiedzy o warunkach do ich przyznania. Dni Ubezpieczonego są idealną okazją, aby na spokojnie rozwiać swoje wątpliwości i uzyskać odpowiedzi na pytania.
Są uruchomione dyżury telefoniczne od 10 do 13 w centrali Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Każdy dzień to jest inny temat. Między innymi, jeśli ktoś prowadzi biznes, to się dowie, jakie są obowiązki. Jeśli ktoś pracował za granicą, też może rozwiać swoje wątpliwości. Nianie mogą dowiedzieć się, jakie są dla nich preferencyjne warunki opłacenia składek. I w tym roku promujemy subkonto. Nie każdy wie, po co jest subkonto w ZUS-ie, do czego służy, że środki tam zgromadzone można dziedziczyć. Jest dużo informacji, które chcemy przekazać ubezpieczonym, którzy z racji tego, że to nie są ich obowiązki, bo częstokroć tylko obowiązki przedsiębiorców, nie interesują się pewnymi sprawami, nie mają najnormalniej w świecie rzetelnej wiedzy.
Osoby ubezpieczone to najliczniejsza grupa klientów ZUS, która liczy aż 15 milionów osób. Jednocześnie jest to grupa, która najrzadziej kontaktuje się z samym ZUS-em i z przepisami o ubezpieczeniach społecznych. Podczas Dni Ubezpieczonego zainteresowani wszystkie ważne informacje znajdą w specjalnie na tę okazję przygotowanych ulotkach.